What you want now?
www.tomiland.pl/7daystodie. Naprawdę dobra strona poświęcona ciekawostkom, jak i aktualizacjom ze świata gry 7 Days to Die. Zapraszam, link w opisie. Witam wszystkich bardzo, bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Lysy i oto i kolejny odcinek 7 Days to Die. Jakiego luźnego grania, Zombie Horde, naprawdę nie wiem, co mówię, bo dziwne rzeczy się tutaj dzieją, naprawdę bardzo dziwne. Widać, mamy dzień pierwszy i mamy już naszą bazę, ja nie mam przedmiotów, nie wiem, co się stało w ogóle. Nie wiem w ogóle, co się stało, ale no, załadowałem na nowo grę i nagle mi się coś takiego zadziało, więc naprawdę dziwne rzeczy się tutaj dzieją, jak wam mówiłem. Jak wam mówiłem, naprawdę dziwne rzeczy. No i w związku z tym nie wiem. Nie wiem, no jeżeli to będzie się powtarzać, no to chyba tą serię nie za bardzo dokończymy, no ale okej. Mam nadzieję, że to tylko tak się wymskło naszej grze tutaj i to nie będzie się już powtarzało. Bo jeżeli będzie się powtarzało, to nie będzie miło. Na pewno nie będzie miło, ale mam nadzieję, że to było takie, przypadkowo, tak, przypadkowo. Dobra, jak widać, no dobra, możemy to wykorzystać, że się cofnęliśmy w czasie, nie cofając mapy, no fajna rzecz, nie? Fajna rzecz, każdy tak lubi pewnie, no fajnie, nie? Dobra, tutaj się zabudujemy na razie tylko takim czymś. Takim czymś. I tutaj będziemy mieli taki trochę magazynik, dlatego że za chwilę sobie zrobimy skrzynki. Właściwie nie za chwilę, bo na razie nie mamy aż tylu przedmiotów, żeśmy musieli się martwić o jakiś magazyn tutaj specjalnie. Specjalnie, specjalnie, specjalnie. To jeszcze musimy zabrać te zasieczki. No i wygląda to tak sytuacja. Czy ja? Naprawdę nie ogarniam, co tutaj się stało. Naprawdę dziwne rzeczy się tutaj dzieją. Mówiłem wam, że zbugowane to jest. Chciałem to zacząć od razu od poprzedniego razu, gdy zakończyłem poprzedni odcinek, ale właśnie coś takiego się stało, więc nie wiem, no nie wnikam. Może tym razem, kurde, pierwsza noc okaże się normalna i nie będziemy mieli zbugowanej nocy, tak? To nie byłoby fajne, bo wtedy się zbugowało coś, naprawdę nam się zbugowało coś, że kurde przyszły trzy zombiaki, o, horda mega duża, horda, duża, wielka horda. Tutaj drabina nam się przyda zdecydowanie, ale o tym to zrobimy później. Na razie bym poszedł trochę drewna złapać, mam jeszcze w ogóle tą, mam te siekiery, dobra, chociaż, <laughs> okej, dobra, nieważne, naprawdę nie ogarniam, jestem taki, tak, no teraz nie wiem, co się dzieje właściwie wokół mnie, naprawdę nie wiem, co się dzieje. Dobra, bierzemy drewienko, bierzemy drewienko, bla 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 bla, bierzemy. Nam się na pewno przyda na kolejne zasieczki. Weźmiemy dwa drzewka. Nie no, nie musimy się jakoś specjalnie bać, dlatego że no to będzie, kurde, pierwsza noc, która jest dziecinnie prosta. Pewnie jeszcze nam się zbuguje, tak jak poprzednia, bo to cofnęliśmy się tak dziwnie w czasie. Ale patrzcie, tutaj są Myślałem, że jeszcze będę miał, że zabiłem daną liczbę zombiaków, ale tutaj jeszcze są uszkodzone od krwi poprzednich zombiaków, których właściwie nie ma, tak? Cofnęliśmy się w czasie. Ciekawe rzeczy, ciekawe rozkminy będą. <laughs> Okej, dobra, robimy kolejne zasieki, jak najbardziej jeszcze z tej sobie zrobimy. Co mi tam wyje za oknem, ja pierdzielę. Dobra, robimy, mamy sporo tego, więc możemy zrobić sporo zasieków i za chwilę sobie je tutaj zrobimy, chociaż będziemy mieli trochę, będziemy trochę do przodu, jeżeli chodzi o kolejne noce. Dobra, tyle zasieków nam zdecydowanie starczy, bo naprawdę sporo ich zrobiliśmy. No i dokładamy zasieki, dokładamy, dokładamy, dokładamy. I to chyba będzie dziecinnie proste przetrwać właśnie tą hordę, pierwszą hordę, która właściwie nic nie robi, nic nie robi, kurde. Kurde, takie dziwne rzeczy się tutaj dzieją. Już widzę, jak ta seria się potoczy, no kurde, pięknie będzie się potoczy na pewno. Kurde, tutaj mi zbugowało patyk, kurde, co się dzieje, co się dzieje? Ten samochód będzie mi przeszkadzał tutaj, kurde, samochodzie idź stąd, proszę cię. Kurde, do tej rzeki go wypierdzielę, naprawdę, kurde, bym zatrudnił tutaj kilku jakichś zombiaków murzynów, które by tutaj przychodziły mi i przesuwały ten samochód, to by było okej. Dobry deal, dobra, jeszcze trochę, żebym chociaż jedną warstwę zasieków tutaj dał koło tego samochodu. Właściwie on też, ten samochód będzie mógł zatrzymać te nasze zombiaki, nie? To jednak jest jakiś tam plus. No ale okej, okej, okej. Robimy kolejne zasieki, mamy 18, 21, pierwsza horda. Na razie nie musimy jakoś mega uciekać do naszej bazy. Spoczęko, no na luzie, na luzie, easy peasy, tak jak to się właściwie mówi. Bo właściwie nie musimy się o nic szczególnego tutaj bać. Dobra, te zasieki dość szybko nam tutaj schodzą. No to nie jest problem, to nie jest problem. Rozwalamy jeszcze to. Okej, rozwalmy to. O, kolejny bóg. Fajnie, fajnie, no. Kurde, ej, no odbuguj mi to. Rozwal to. Co ja teraz rozwalam? What the fuck? Czy ja to gniazdo rozwalałem? Czemu z tego gniazda, kurde, wylatują odłamki od drewna? Ja pierdzielę, co za gra dziwna. I co, nie będę mógł tutaj postawić bloku? What the fuck? Ale zbugowana gra. Ale zbugowana gra. Dobra, nieważne, mamy 20, dobra. Kurde, ja pierdzielę, kurde, jeszcze się zraniłem. Dobra, mniejsza. Raczej to dużo mi nie zrobi, bo i tak tutaj damy sobie radę, easy peasy, jak to się mówi. Jak to się mówi, tak to się mówi, tak to się mówi. Dobra, jakoś specjalnie dużo tych zasieków nie położyliśmy, nie zdążyliśmy położyć. No ale dobra, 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 nie narzekajmy, tak, nie narzekajmy. Tak jesteśmy teraz w ogóle na plusie jakimś. Dobra, nie zrobimy drabiny, nie zrobimy drabiny, dlatego że oczywiście nie mam na to materiałów. Nie no, ja muszę mieć drabinę, tak, żeby cokolwiek tutaj widzieć. Drabinę mi daj ktoś. <laughs> Kurde, kurde, żeby mi się udało zdążyć. Ale i tak nie boję się jakoś specjalnie tej hordy, bo widzieliśmy już, co ta horda potrafi, tak? Ona nic nie potrafi tak naprawdę. Kurde, jeszcze drzewo mnie prawie zabiło. No kurde, jakbym, kurde, umarł od drzewa tutaj, to naprawdę bym się wkurzył. O, dobra, jest horda.
Dobra, więc ja może na szybko zrobię to tak, że po prostu wejdę tutaj. To się załamie? Nie. Ło, kurde, jak się blok zmutował jakoś. Dobra, bierzemy pistolecik i czaimy się na nich. Ciekawe, czy znowu się zbuguje. Taki kurde déjà vu wciul. Déjà vu wciul, naprawdę. Naprawdę, kurczę. Co się dzieje? Dobra, ta już leci. Kurde, mamy odwzorowanie tego, co się działo właściwie. Za chwilę powinna z tej strony jeszcze jedna identyczna zombiaczka polecieć. Przecież tak było poprzedniej nocy, nie wiem, może coś się zmieni jednak. Dobra, może ja nie będę kłócał, nie będę może kłócał, żeby się te hordy znowu nie zbugowały, bo naprawdę, kurde, to by było słabe. Podwójny fail ze strony gry. Polecamy. Naprawdę serdecznie polecamy. I co, koniec? Tym razem jeden zombie? Nie, dobra, leci tam jakiś nowy, kurde. Nie, chyba właśnie taki był już. Taki chyba był. O, ja to mam cela. Pif, pafy. O, fajnie. Cały magazynek. Aha, czyli jednak to, że wystrzelałem poprzednio cały magazynek, to mi się zapisało akurat. No to dzięki. Okej. Jednak to do tego też nie mamy amunicji? <laughs> Wygląda na to, że nie. Do czego my mamy? Przecież to jest amunicja do tego. Proszę bardzo, kurczę. Kurczę. No i teraz działa. A, musimy do pierwszego inwentora to włożyć, ale dziwnie to było w tamtych wersjach. No ale co, to już koniec gry? Koniec hordy, wielkiej hordy? Znowu? Déjà vu, naprawdę. Dziwne. Dziwne rzeczy się tutaj dzieją. No dobra, no jak tak ma być, to niech tak będzie, prawda? Ale dziwne odcinki wam będę na tych YouTubach puszczał. Naprawdę dziwne wciul. Dziwne wciul. Dobra, no chyba nie będę wam przedłużał tak jak poprzedniej nocy, bo to nie ma sensu. Ta gra jest naprawdę dziwna jakaś. Zobaczymy, jak to się potoczy. Zobaczymy właściwie, jeżeli na przykład, nie wiem, będziecie pisać w komentarzach, nie nagrywaj tego trybu. No chociaż nie wiem, no to wybaczmy to grze, wybaczmy. No ja wybaczam tej grze, wybaczam. Okej, gro, 7 Days to Die, 6, Alpha 6.3, B2, wybaczam ci. Wybaczam ci, jak moi widzowie to nie wiem, ale ja bym nagrał sobie jeszcze kolejne noce. Ja bym nagrał, zobaczymy, jak będzie później. A ja z wami się żegnam, bo właściwie chyba znowu się zbugowało tak, jak było poprzednio. Ale zobaczymy kolejne noce i mam nadzieję, że mi się znowu tak nie zrobi, że wyjdę z gry, wejdę i znowu mi się cofnie w czasie, bo wtedy to naprawdę rzucę to i nie będę tego nagrywał. Naprawdę, zobaczycie wtedy. Ale nie, mam nadzieję, że tak się nie stanie. Ja z wami się żegnam, widzimy się w kolejnym odcinku, trzymajcie się do kolejnych filmów na moim kanale. Yo!
Ready, aim, fire.